Cześć, z tej strony Kaczpirowski, witam was w kolejnym odcinku.
To lecimy. Lecimy, kurde.
Zapraszam wszystkich do subskrybowania z dzwoneczkiem i lajkowania.
Malutki siusiaku.
Dawaj śrubane. No, a, no, no, no.
Gdzie lecimy?
Na śrubane. Aha, na śrubane dawaj, no.
Chłopie, odezwiesz się?
<laughs> Dobra.
Nie no, pytam się chłopa, gdzie lecimy, a on... Cicho.
Na śrubane dawaj.
Ała! Się pierniczyłem.
Co to jest? Pistolet? To na pistolet to ja nie chcę. No i fajnie, żem poleciał ci powiem.
Ja lepiej, chłopie. Ja bez broni jestem. Dobra, mam skrzynkę.
Dobra, ja mam pompę hukową. Ja mam pompę hukową.
Pompa hukowa. Kałaszek i duża pota, nie dobry pomysł, dobry pomysł.
Ale nie pij tej dłużej, bo się nie opłaca, bo zaraz się wyleczysz tymi beczkami.
A no właśnie. Chodź pod te pięćdziesiątki tu.
Jeśli, ale ja już mam z czterdzieści, później się dobiję następne czterdzieści, więc bij się. Już mam sześćdziesiąt. Więc spokojnie. Bije ktoś chyba?
Typa mam.
To dobra, idę. Mam iść czy nie?
Leży. Jaki fuks.
Ta fuks, chłop ma siedemdziesiąt H P, ale fuks.
Fuks.
Nie mogę.
siedemdziesiąt H P, on miał sto na sto.
No ale ty masz więcej.
Już nie. Aha. O, pompa.
Dobra, gdzieś się tu biją jakieś pały. Tylko nie wiem zbytnio gdzie.
To jest chore. Tactical dwadzieścia z dwóch metrów. Tyn, tyn. Tyn, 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 tyn.
<laughs> Tactical. Nie, zły tactical.
No serio tyle dawał.
<laughs> A mi chłop nic nie zadał w ogóle. A ja myślałem, że mam niebieską M K, a ja walę z kałacha, nie? Bo zadawał po trzydzieści trzy.
Ja idę się do jeziorka uleczyć.
Okej. To ja zbieram lód, bo mam same szare itemy.
Ja nie mam ammo do niczego, ale to już wiesz.
Idę na bajka.
O jest, emeczka. Kałach to jest gówno, zaraz nikt tu nie będzie grał, coś mi się tak wydaje.
Tylko wiesz, yy, właśnie jest ten problem, że nie ma dużo właśnie osób gra tymi kałachem.
Wiem.
Znaczy dużo, no, znaczy dużo osób nie lubi grać nim, nie?
No, Jacob Evron.
Moim zdaniem Epic powinien go usunąć, no bo jak...
I na, i, i na tym się kończy. <laughs> Mogliby dodać...
O, jeszcze tylko siedem H P.
Nie wiem, co by mogli dodać do tej gry. Prawda, nie wiem.
Mi... Minigany. Minigany to była piękna broń. O.
Mówisz, że piękna broń? Minigany.
A jak ja zawsze ją kochałem grać, to jest my favorite.
<laughs> Co za chłop.
Chłopie.
My favorite, yes. Minigun. No dobra.
Albo jeszcze lubiłem te... Yy, Tommy Gun był spoko. Yy, jak na Doomsdoomie.
Ja, ja lubiłem pompę.
Na Doomsdoomie. Co było na Doomsdoomie te bronie?
Nie wiem, nie wiem.
Też to szybkie.
Szybkie. A, R K M.
L K M właśnie mówię. Coś mi, coś mi tu nie...
Taką legendarną skrzynkę, oczywiście, że gówno. Nie no, jak chcesz, w sumie nie.
Ale czemu?
Ja to wezmę, ja to wezmę.
No to pier... Chcesz czy nie? Nie, nie chcę. Dobra, to ja to biorę.
Ale że... że stąd wyjdę?
Mam taką do ciebie prośbę, czy ty byś mi mógł dać ammo do tej? Do pompy, M-ki i P M-a?
No mogę. To niezła prośba. Dobra, ja się do strefy. Jeszcze jakąś skrzynkę tu słyszę. Dobra, nie wiem, gdzie skrzynka wyjebana już. Chodź. Go do strefa.
Daj mi to ammo.
No dałem przecież.
Jaki pro player. Chłopie, idzie tyłem i mówi, co nie? Au. Auto dawaj go, auto, car, car.
For...
Ale lagi mam. Cofa nas. Ale boczkiem.
Mówisz, że masz lagi. No dobra.
Co jest lagi? Chłopie, jak mnie cofa, mam wyłączone mega neta. Przecież już bez przesady, żeby aż mnie tak cofało. Jestem celem. A nie, ty jesteś celem. Muszę cię bronić.
<laughs>
Chyba prędzej, prędzej ty sam siebie obronisz. Zbliżamy się właśnie do nich.
Dobra, walić. To oni są na tym. Oni są na, na leśniku.
Na zakątku. No, no.
Albo na zakątku, no.
Nie no, na leśniku albo na zakątku. Dobra, biorę. Nie, no dobra. Gra... Wziąłem tą hukową i mi źle poszło. Biorę teraz taktikala.
Teraz założę się, że wygramy.
I powziąłem taktikala, nie? Gdzieś tu.
<laughs> Bije ktoś, ale nie wiem skąd.
Góra, góra.
Aha, dobra.
Góra ty.
Chłop się rozgląda za mną, ty. Ty, pyku. Po kawie jest, po kawie.
Tam ich dwóch jest.
E, poczekaj. A w sumie mogliśmy wbić do wyrwy.
Gdzie on?
Kurde, znikła mi przed nosem.
Nie zdążymy już.
Shit. Możemy...
Ale, ale ci...
Wiesz co? Chodź, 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 chodź do mnie.
Ale nie musisz tak krzyczeć. Wiem, co ich... Czekaj.
Wstań tam, podskocz. O, właśnie tak. Ale fajnie poleciałem.
No, ja też nie. Trochę maca muszę sobie pozbierać, bo...
Ja mam pięćset. Tam coś leży, lód leży, chodź.
Na środku się klepią, ale na środku się klepią.
Chodź. Dobra, tam jest lód. Ja lubię lód.
Na środku się klepią.
No wiem, wiem, wiem. Spokojnie. Pana mi macy. Tamten dostał prawie no scope'a, wiesz? Jak ja się wybiłem do góry, to to jest mega.
Tam są, daleko, tam daleko, tam.
To ja widzę, to widzę, no.
Oni mają snajpy raczej. A. Tu leżał w ogóle pistol ten.
Oni się pozabijali?
Jest tam typ.
Aha.
Chyba ja wam walnę kolapsa.
To wal.
Ale typa mam na dole.
S.
Le leży?
Ale, ale... Ta, ten do góry leży.
On jest gdzieś na dole. Leżą.
Jak chcesz, to bierz tą mawkę. I, e, dawaj, e, strefa, go strefa, go tu strefa.
Ej, impulsy mam, chodź po impulsy.
Chodź.
Chodź, impulsy weź.
Dobra, walić. Ja muszę, albo to sobie użyj, bo ja już idę do strefy. Se wezmę kryształ i najwyżej polecę. Ja myślałem, że to...
Nie tu.
Z...
Są tam dwa kryształy?
Bijesz ten kryształ. Tak, sam. Jeden należał jeszcze.
Dobrze, bo... Ja mam, chłopie, zero, nie? Przez to, to.
Nie no, jeszcze trochę chyba masz. A ja mam tych chłopów. Idź do strefy, idź do strefy.
Oni nas będą trzymać. No co jest, no?
Tamten nie wiem, gdzie jest. Ta Lex, ta an anime.
No, na plecach są. Na plecach jest.
Ja wiem, ale nie, nie wiem, gdzie jest anime.
Ja tam... Aha, tu jest ten typ.
Uważaj, bo anime jeszcze może iść od lewej strony.
Nie mam matca? Nie mam.
Nie wiem, gdzie on jest.
Ja spier...
Dobra, walić, je, walić go.
Tam jest.
Co? Skąd jest przed nami? Aha, fajnie. Jest apteczka, weź sobie.
Jest apteka, ja ją biorę.
Nie wiem, zastanawiam się dlaczego.
Ej, pilnuj mi tam pleców.
Dobra.
Ja do ciebie mam duże poty, więc wiesz. Trzymaj go w strefie. Dotrzymaj, trzymaj, dotrzymaj, dotrzymaj. Ciśnij ją.
Dostał pięćdziesiąt.
Uważaj jeszcze ty. Zaraz dostaniesz potę.
<laughs> Hahaha, leży.
Dostał sto, sto sześć.
Ile masz ammo do snajpy?
sto.
To daj, daj, bo ja mam tylko dwa. Góra.
Tano. Leży.
A już miałem do niego walić ze snajpy.
Chłop stanął w miejscu i nie wiem, co on sobie wyobrażał.
Dasz trochę matca, czy nie masz?
Bo się też nie mam, ja mam tylko jakieś czterysta matca. A to jest mało. Przynajmniej dla mnie.
Yy, no.
Tu jest trochę drzew, to co możesz ścinać. Ścinać, co ja też pierdolę. Ścinać drzewa w Fortnite. Bijesz kogoś?
Walę tam do nich ze, ze, ze snajpy. Tam pięciu.
Jeszcze jedno pytanko. Ma, masz tego? Masz apteczkę albo coś?
Właśnie nie. Chodź tutaj, tutaj.
No tak, tak, idę właśnie tutaj.
Ej, zostaliśmy albo jeden, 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 dwa, albo zostaliśmy dwa, dwa, jeden. Jeden chłop albo jest sam, albo,
Mam bandaże.
albo cała reszta jest tam.
Pokczampik. Pog, pog, pog.
Masz bandaże, mówisz?
Dobra, siedemdziesiąt pięć chyba to już jest dużo.
Trochę duża strefa jest i to jest problem.
Tak, ja widzę jednego. Zabudował się. Futures mały. On tam będzie dalej łowił ryby. Pierdzielisz.
A ja wejdę do krzaka. Widzę chłopa.
Po co? Ja tylko muszę skończyć. Muszę skończyć grę. Konrad, idź. Nice.
Sorry, że tak krzykłem, ale yy, schodzi z góry.
Okej. Nie widzę, ale schodzi. Może i schodzi.
A bo to jego lód był.
Ta, to jest jego lód na razie.
Ale nie, box, box, box tu jest.
Ta, to ja wiem, właśnie tu w tą, w tą stronę idę, bo oni sobie łowią ryby jakieś.
Minus trzydzieści, ten w boksie.
Jesteś, ty jesteś pękła mu bań, ta, pęknął mu tam.
Tutaj. Minus trzydzieści osiem na biało ma.
sto pięć, następny.
Leży. Leży, on ma zero. Miał szesnaście H P, ale bo mnie zabił raczej.
Chłopie, a pamiętasz, co mówiłeś?
Dobra, nice.
Weźmiesz, weźmiesz taktikala, weźmiesz taktikala i wygramy. Tak.